Jestem. Przyszedłem najszybciej jak mogłem. Po drodze jeszcze energetyka kupiłem. Spałem dzisiaj dosłownie pół godziny. Co się stało? No tak, tak mówiłaś, makijaż mam ci zrobić, ale z jakiej okazji? Rozmowa o pracę? Czy randka? Okej, po prostu chcesz, żebym ci zrobił makijaż, żebyś poczuła się pięknie i wartościowa. A to czemu akurat teraz? Okay, gorszy moment, tak? No dobra, no mogę zrobić ci makijaż. Tak po prostu. Bez okazji. Nie wychodzisz nigdzie. Nawet do sklepu. Nawet po paczkę papierosów na stację benzynową, nic. Nie no, to też jest kompletnie zrozumiałe dla samej siebie też. Ja też czasem robię sobie makijaż, a nigdzie nie wychodzę, tylko dla samego siebie, żeby po sikaniu w lustrze spojrzeć na siebie i pomyśleć, o, ale fajnie wyglądam. No to tak, no to też jest to jak najbardziej zrozumiały powód. Zresztą, no nie potrzebujesz powodu, żeby wyglądać no dobrze, tak, i się dobrze czuć. No dobra, no to poczekaj. No to jaki makijaż mam ci zrobić? No okej. Mhm. No to spoko, no to nic trudnego, no. Mhm. Dobra. Czy robiłaś dzisiaj jakąś pielęgnację, czy nie? Nic nie było robione z twarzą. No dobra, no to zacznijmy sobie od umycia twarzy. No akurat tutaj leży miska z ciepłą wodą. Tak się złożyło, więc idealnie. Okej. Zrób trochę tutaj miejsca dla mnie, wiesz, bo robimy to. O Jezus. Gwiazdy na mnie spływają swym blaskiem. Jestem przeziębiony, wiesz? Niewyspany, jak mówiłem, pół godziny spałem. Przeziębiony. Całą noc grałem w Fortnite'a. Jestem wykończony. Dobra. Masz jakąś piankę do mycia twarzy?
No ale tutaj nic nie ma praktycznie. Poczekaj. Dobra, coś z tego będzie. Dobra, tyle wystarczy. Ty nie masz tej twarzy jakoś szczególnie brudnej. No, zmywamy wszystko, cały brud, spaliny, kurz, smar i cokolwiek, co się do twarzy przyczepiło. Okej. Użyjemy sobie jeszcze tonika. Dobra. Odbija mi się strasznie. Jeszcze trochę. A skąd ci się w ogóle wzięło nagle o godzinie 17:30, że chcesz mieć robiony makijaż, co? Ktoś coś ci powiedział? Twoja mama może, bo ona często się czepia ciebie o wszystko, o wygląd, o twoje życie. Aha. No, to widzisz, za dużo Instagrama, za dużo TikToka. Podświadomie się porównujesz, no to proszę, myślisz, że ci ludzie tak wyglądają? Myślisz, że ja tak wyglądam? Nie, po prostu kosmiczny pył teraz na mnie spływa. Zajebiste światło mam po prostu. Znaczy, no też jestem piękny po prostu i też mam makijaż, make-up, no make-up. My zrobimy ci podobny makijaż, make-up, no make-up. No i ogółem mam też, po prostu jestem piękny, ale te okoliczności sprawiają, że wyglądam piękniej niż jestem naprawdę, tak jeszcze piękniej. Więc tak to nie ufaj wszystkiemu, co widzisz w internecie. Teraz w ogóle też są bardzo dobre filtry i na TikToku, i w CapCucie można tak zmodyfikować różne partie ciała, zmniejszyć nos, zwiększyć poziom piękna, wygładzić wszystko, więc nie masz czym się przejmować. Jakiś krem mi daj, wiesz? Albo wiesz co, jeszcze z pielęgnacji, wiesz co będzie fajne. Masaż olejkiem ci zrobimy, wiesz?
To jest olej arganowy. Bo sobie makijaż makijażem, ale najważniejsza jest pielęgnacja, wiesz? No. Makijaż nie zaszkodzi, tak? To jest podrasowanie wyglądu, ale w międzyczasie, jak robimy makijaż, to musimy też naturalnie dbać o to, żeby twarz wyglądała lepiej. Więc przed makijażem zawsze pielęgnacja. Ja pamiętam, że ja kiedyś robiłem sam makijaż. Nawet nie myłem twarzy, nie nakładałem kremu, od razu dawałem podkład. Tak się nie robi. Potem się cera zapycha, nie? A jeśli pielęgnacja jest wykonana prawidłowo, to makijaż nie szkodzi kompletnie. Okay. Dobra. I jeszcze ci to wmasujemy takim rollerem. To serio działa, szczególnie tutaj jak sobie robię na liniach policzkowo-szczękowych, to się fajnie twarz wyszczupla. No, chodź tutaj. Mhm, przyjemne to jest, nie? Dobra. Nie wiem, czy zmyć ci ten olejek, czy chcesz, żeby on się wchłonął. Zmyć ci, no, bo to jest takie lepkie uczucie, nie do końca przyjemne. Okay. No. Serum. Serum. Serum, serum, serum. Czółko, poliki, podbródek. Mhm. Tak, i poczekajmy chwilę, aż to się wchłonie i nałożymy krem.
Piję takie 3 dziennie. Mhm. To nie jest zdrowe, to na cerę też to dobrze nie wpływa, więc nie bierz ze mnie absolutnie przykładu. To jest uzależnienie po prostu. Okej. Krem. Masz jakiś krem? Okej. No tak, ziaja. Z białej herbaty, no on jest zajebisty. Jeszcze trochę. Strasznie rzadki jest ten krem. Ja go lubię, bo on jest bardzo nawilżający, ale to jest jak sperma po prostu. Że to zależy, no każdy ma inną spermę, ja mam rzadką bardzo. No dobra, Boże, przepraszam. Dobra. Mhm. Poczekajmy znowu, aż się wchłonie. Okej. Wystarczy. Podkład. Mhm. Denerwuje mnie to, że w tych nowych podkładach strumecz. No kurwa! Kurwa, kto tak stuka tymi drzwiami. Denerwuje mnie to, że w tych nowych podkładach strumecz jest taka bardzo wadliwa pompka i ona się zacina. Człowiek wciśnie czasem za mocno i ona się nie chce odblokować z powrotem i to mnie denerwuje. Okej. Gąbka, gąbka. Gąbka, gąbka, chodź tutaj.
Jeszcze trochę damy ci tego podkładu na nos, bo zauważyłem, że masz taką samą tendencję jak ja do zaczerwienienia na nosie. Okej. I myślę, że damy też ci korektor na ten nos. No bo masakra, masakra z tym nosem. Nie będę ukrywać, że tak jest. No kto tak stuka? Ktoś do mnie dzwoni w tym momencie. Ale ja się nie przejmuję tym, bo jestem w trakcie nagrywania, excuse me. Teraz nałożymy korektor na miejsce newralgiczne, czyli pod oczy. I nałożymy ci tutaj na czubek nosa. I nałożymy ci też... Normalnie zabiję osoby, które tutaj stukają. I nałożymy ci też na pryszcza, który masz tutaj. Mam białą koszulkę, muszę uważać, żeby sobie nie nachlapać. Ja czasem mam taki problem, że jak nałożę podkład i korektor i się spocę i mi to spłynie tutaj na kołnierz, to potem mam problem, żeby to dobrać i to nie puszcza w niczym. Więc trzeba być ostrożnym. I teraz taką małą gąbeczką to wklepiemy, ok.
Tak. Aha. I jeszcze na tym nosie, wiesz, ja mam dokładnie ten sam problem, że muszę nałożyć 100 warstw podkładu i korektora na nos, żeby przykryć tę czerwień. Nawet te przed wyjściem nakładałem. Ja sobie nałożę teraz, bo tego może teraz nie widać, bo jestem zalany anielską światłością, ale naprawdę to nie jest śmieszne w żadnym wypadku. Dobra, skupmy się na tobie. Tutaj na nos, na nos, na nos. Okej. I tu, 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 tu. Mhm. No. Troszkę się to rozwarstwiło, ale wiesz, jak nałożymy puder, to to się wszystko zrobi smooth. I hope. No to co? No to jeśli chodzi o... Właśnie, róż nakładamy? Czy różu nie nakładamy? Bez różu dzisiaj, okej. A makijaż oka taki delikatny, tak... Dobra. To myślę, że w kącikach nałożymy ci tego białego. On też działa fajnie jako taki rozświetlacz właśnie. To ja ci go już nałożę. Mhm, tutaj w kącikach. Żeby to spojrzenie było takie rozświetlone.
Oła, kurwa.
Uderzyłem łokciem w mikrofalę. Tutaj ci to nałożymy w kącik. Nałożymy ci to w kącik. Znowu ktoś trzaska, ja nie, zaraz po prostu tam pójdę i zabiję. Mhm. Jeśli zaś chodzi o górną powiekę, to nałożymy ci takiego brązowego, też żeby to oko tak podkreślić. Taki będzie w miarę naturalny makijaż. Tylko nie wiem, czy lepszy będzie ten, czy ten, ale myślę, że to twoje, żeby było tak naturalnie, to użyjemy tego. To nie będzie jakoś super widoczne, ale wciąż będzie to widoczne. Okej.
Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Nie no, myślę, że tak będzie spoko. I ale żeby jednak coś takiego było w tym makijażu ekstrawaganckiego, może jakiś też delikatny glitter ci nałożymy, ale też taki subtelny. Myślę, że ten nie jest taki mocny. I tylko tak trochę palcem przejadę na środek powieki, wiesz? Lewa powieka. I to samo tutaj. Prawa powieka. No, to jest taki bardzo, bardzo delikatne. I jeszcze wezmę taki czysty pędzelek, żeby nie były takie ostre krawędzie tych wszystkich cieni, żeby to tak ładnie się zblendowało i wtopiło w skórę. Więc taki czysty pędzelek teraz wezmę i to zrobię. Ok. Dobra. Dobra. Co my jeszcze chcemy zrobić? Różu nie chcemy, tak? A kreskę eyelinerem? Nie, tak, tak, nie. Zrobić kreski, dobra. Dobra, to muszę znaleźć eyeliner w markerze, bo w płynie też mam, ale nie potrafię robić. To się. Okay. Zobaczę tylko, czy on pisze, czy się nie wymazał. Okej, jest. Dobra, to teraz bardzo ważna sprawa. Nie możesz się kompletnie ruszać, okej? Nie ruszaj się. Okej? Poczekaj. Spokojnie. Mhm. Nie wiesz co, poczekaj. Ty się trochę lekko drżysz. Drżysz. Anxiety, anxiety, wiem, niepokój społeczny. Musimy cię jakoś zrelaksować, wiesz? Poczekaj, musimy coś zrobić.
Patrz, mam tutaj taki masażer. Masażer do głowy. To jest bardzo przyjemne, wiesz, to się tutaj na potylicy robi i po prostu się masuje. Jest to bardzo przyjemne. Okej, to próbujemy, dobrze? Żebyś się trochę zrelaksowała, bo inaczej ci tych kresek nie zrobię, jak się nie odprężysz troszkę, wiesz, nie uspokoisz. I jak? No, nawet nie muszę pytać, bo widzę. Widzę, że już się nie telepiesz. Poczekaj chwilę. Dobra. Podejście numer 2. O, nie tą stroną. Bo z tej strony jest stempelek, też fajna sprawa. Okej, powoli. Udało się, tylko teraz, żeby tak samo wyszło dobrze z drugiej strony. Więc teraz się nie ruszaj, bardzo proszę. Okej. Mhm. Jest, udało się, no spójrz. No i widzisz, nie było czym się przejmować. Tak, na usta też delikatna pomada z Nivea. Nivea. I ona daje taki lekki tint, nie jest to nic mocnego. Sama zobacz. No coś tam to dało na pewno. Dobra. I teraz tak. Mhm. Czekaj jeszcze chwilę. Tutaj na to.
Mhm, tak jest dobrze. No i co? Teraz to jeszcze wszystko przypudrujemy. Mam dwa pudry. Jeden jest w kamieniu, drugi jest w proszku. Tylko on jest bardzo stary, wiesz? Ja nie wiem. Nie boję się go używać na tobie, ani na kimkolwiek. Użyjemy tego w kamieniu, wiesz? Ja tych sypkich za bardzo nie lubię, bo one no, się sypią, kurwa. To jest problem dla mnie. No, dobra. To jest normalny puder transparentny. Purent. Dobra, okej. Nie śmiej się ze mnie, kurwa. I tak. Mhm, jeszcze trochę. Mhm. Jeszcze możemy użyć takiego sprayu. Tego właśnie, który sprawia, że makijaż trzyma się dłużej, tak? Dobra, to zamknij oczka na chwilę, ok? Albo ja ci zasłonię po prostu. Tak to śmierdzi strasznie. Mhm. Mhm. Nie no, jak dla mnie jest zajebiście. To słuchaj, to ja będę lecieć, bo jak mówiłem, spałem pół godziny. Zabieram mojego monsterka, Boże Blacka, whatever. I adios.